Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale, tym razem oczywiście agregatowanie. Pojedziemy sobie, zagregatujemy to pole, co robiliśmy ostatnio, oczywiście buraki kopaliśmy. No jak widzicie, znowu macie kamerkę taką w centrum, na samym środku. Spytacie dlaczego? Ci, co nie oglądali ostatniego, no ostatniego chyba odcinka nawet z przedstawienia mapy średniej wsi V osiem, jak wiecie, to jest wersja V siedem. Nie wiem, którędy jechać, chyba sobie tędy polecimy. E, no to ja nie mam oryginalnego Actiona, no i dlatego tu musi być, bo tu jest ten znak wodny, co naprawdę nieładnie wygląda, tego się nie da wyłączyć. A tak to tą kamerką po prostu idzie w jedyny sposób ten znak wodny zakryć. Tak samo jak najszybciej muszę ten odcinek nagrać, bo po prostu no nie mam czasu, jest już po dwudziestej, a jeszcze trzeba go wyrenderować, dzisiaj wrzucić, żebyście no jutro go mieli. Trochę kiepsko, trochę słabo, no ale co wam na to poradzę. Na razie sobie lecimy dalej, też ten Action, no nie wiem przez ile to się jeszcze będzie utrzymywało wszystko. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej to się wszystko skończy, będzie spokój z tym. Po prostu no czekam, aż sobie kupię tego nowego Actiona. A tak no nie ma za bardzo jak tego kupić, no to trzeba przez PayPala płacić, bo tylko taka jest forma płatności za to i oni tam na maila kod przysyłają. Na PayPalu mam trzydzieści siedem złotych, także reflink w opisie, robimy reflinki, oczywiście zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i polećcie kanał znajomym, to jest dosyć dobre. No i lecimy sobie na to pole oczywiście, co mieliśmy sobie agregatować. Jak widzicie, noc jest, już prawie dwudziesta pierwsza jest w grze. Miejmy nadzieję, że się wyrobimy, żeby to jeszcze porobić jak widno będzie, bo w nocy to wiadomo, że to nagranie aż takie ładne nie będzie. A jak na razie to o, pięknie, elegancka. A tak mogę sobie na przykład nagrać to w innym programie, tylko też to kamerkę znowu będzie trzeba zgrywać, tak jak na przykład macie Bandicama, no tam nie macie opcji, żeby wybrać sobie kamerkę. Tak samo w Frapsie nie ma opcji, żeby wybrać tam kamerkę, no nie? Żeby nagrywać. Chyba w Frapsie. Wiem, że w Bandicamie na pewno nie ma, a w Frapsie też bardzo prawdopodobne. No i Action, no najlepszy program moim zdaniem do nagrywania. Inne programy, jest też oczywiście O B S, gdzie jest program darmowy i można sobie nagrywać ile się tym chce i w sumie, w sumie tak, no nie? Tylko tyle, że co z tego, jak O B S popsuje jakość i to bardzo, no i, i to strasznie, strasznie po prostu popsuje tą jakość. Dlatego no po prostu osiemdziesiąt dziewięć złotych, brakuje mi jeszcze pięćdziesiąt złotych. Oczywiście o tak oto mam tego Actiona, tylko nie wiem, nie wiem jak to nazbierać, żeby było na PayPalu kasa.
Też z donate'ów, e, jak się wypłaca pieniądze, to idą one e, na konto idą, a nie na PayPala, także to też jest duży minus. Miejmy nadzieję, że ja tam coś na tych donate'ach mam, co może jeszcze e, dzisiaj bym wypłacił na PayPala. W sumie no też nie wiem, kiedy by to przyszło, ale miejmy nadzieję, że w końcu, w końcu kupię sobie tego Actiona oryginalnego i będzie fajnie, zaczniemy znowu tą serię poradników. E, teraz mamy niedzielę i trzeba na poniedziałek. Oj, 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 bo w niedzielę, jak wiecie, nie było filmu, czyli wczoraj nie było filmu e, na kanale. Dlaczego? Bo mi po prostu w domu nie było cały weekend. No, cały weekend, można tak powiedzieć. E, też mapa średnia wieś V osiem już jest, jak wiecie, sto procent. Jeszcze tam zostały jakieś tam e, drobne poprawki, plus to, co wyjdzie podczas grania, co nie będzie działało. I mamy to pokończone. E, ta mapa będzie do L S siedemnaście na pięć tysięcy subów, także subskrybujcie. Plus do tego cały modpack. E, no tego tutaj nie wiem, czy ten agregat był wydany, czy nie, ale wszystko, co nie zostało jeszcze wydane, plus to, co zostało wydane, będzie taki jeden mega cały modpack do L S A piętnaście. E, z tego wydany oczywiście. E, na cztery i pół tysiąca subów. Także ile jeszcze brakuje? Nie wiem, może ze trzysta. Dlatego no udostępniajcie ten film i w ogóle, no <laughs> tak, tak przypominam o tym, no ale to jest najważniejsze jak na razie. Też e, jest Instagram, oczywiście, nie wiem, będziecie mieli link w opisie do niego. Może będziecie mieli link w opisie do niego, jeżeli nie, a najprawdopodobniej nie, bo to bym musiał cały opis zmieniać, tak jak mówię, no z czasem nie jest za fajnie. Mm, może się pojawić też w poniedziałek live. Tylko o który ja bym wam live'a w poniedziałek zrobił, właśnie o to chodzi, znaczy poniedziałek dzisiaj, no nie? E, dzisiaj jakby był live'ik, tylko o której? Hmm. Może live'a zrobimy sobie o od osiemnastej do dwudziestej i będziemy sobie grali oczywiście na tej e, nowej mapie w siedemnastkę. Taki live chyba był najlepszy, bo nie ma sensu zaczynać nowej mapy, jak jeszcze nie ma tych serii z siedemnastki, będą niedługo. I patrzcie, tu jeszcze ze dwa przejazdy, nie wiem, czy nawet dziesięć minut odcinka wyjdzie. Ale to nawet dobrze, bo się szybko wyrenderuje, będzie spokój z tym. Tu sobie możemy, nie, sobie na razie przejedziemy tak, bo tam sobie z tamtej strony obrobiliśmy raz. I w sumie nie wiem, co nagrywać w kolejnym odcinku, także piszcie w komentarzach, co byście tam chcieli w kolejnym odcinku, e, jaką akcję z tej mapy, bo można było zrobić kiszonkę, tego jeszcze nie było. E, na pewno siewy pasowałoby zrobić. E, co by tu jeszcze? Ja się tak rozglądam, jakie tu mi pola jeszcze zostały. To ściernisko chyba nie jest nasze. W sumie nawet, no, no nie wiem, już się pogu-, pogubiłem się w tych polach tak naprawdę. Nie wiem, co jest moje, co nie jest moje. Tu są oczywiście, jest to kupowanie pól całe. Tylko tyle, że ja sobie pokupowałem te pola praktycznie wszystkie, bo to tak średnio działa to kupowanie pól tak naprawdę. E, kto tam gra na tej mapie, to wie, jak to działa.
Że trzeba kupić na przykład trzy pola, żeby móc je obrabiać, no nie? Bo jedno pole nie jest to po prostu po do, dokładnie poustawiane, bo to po prostu no, jest taka robota, że to się no nie chce tego się po prostu robić, żeby to ustawić, bo dokładnie to czas zajmuje i w ogóle. No i tu akurat, czemu to tak mało wzięło? No tutaj robi ładnie, ale patrzcie. Nie, no chyba real, nie, realnie robi. Już myślałem, że źle, ale czekajcie, ja sobie miniaturę zrobię i widzimy się za chwilę. No i dobra, już mam miniaturę. E, możemy sobie wsiadać z powrotem i jechać. Tu jeszcze zostanie jeden paseczek do zrobienia i tyle. W sumie tu drzewa, już słońce zachodzi. Zaś tu ciemno powinno robić, także sobie włączymy światła może. Tu nie wiem, jechać w tamtą stronę, czy możemy sobie pojechać tako szybciej. I to na jedno wyjdzie, bo i tak jak będziemy jechać w tamtą stronę, no tu znowu będziemy wracać, się to poujeżdża, to może pojedziemy sobie tym opaskiem w tamtą stronę, o tak o, że sobie podniesiemy ten kultywator, a potem sobie wrócimy. Ale światło, widzicie, ładnie, panel podświetlany. Nie wiem, ten ciągnik był wydany? Nie, ten ciągnik nie był wydany. No. On będzie dopiero wydany do siedemnastki, kiedyś tam, nie wiadomo jeszcze kiedy. Ja go jeszcze nie przerobiłem do siedemnastki, ale niedługo to będziemy robić, pewnie na jakimś live'ie. No i zostaje akurat jeden idealnie pasek. E, no co jest? O, przez przypadek ten, Q nacisnąłem. Jest? Dobra, lecimy. Też dzisiaj, jak wiecie, polska gra, dwudziesta czterdzieści pięć, także no z czasem jest naprawdę ciężko. Jeszcze w Shakesie mi zostało tyle misji, a jest weekend epicki, znaczy epicki, jest weekend na, na expa. Grałem wczoraj, gram dzisiaj i mam nadzieję, że nabiję dzisiaj sobie setny poziom. E, tak żebyście mieli może, no jutro na pewno nie, ale w tym tygodniu byście mieli odcinek z Shakesa na stówę. Tak samo wczoraj nie było tego polecania kanałów, nie wiem kiedy będzie, najprawdopodobniej za tydzień będzie to e, w sumie ocenianie kanałów, nie polecanie, tak to trzeba nazywać. E, no ale jakoś tam reklamę macie, to też można powiedzieć, że polecanie, no ale jak to woli, tak to sobie nazwie. Oczywiście jeżeli chcecie wziąć w tym udział, chociaż tak sporo osób, no mam jeszcze tam e, do wyboru, ale jeżeli chcecie wziąć udział w tym, no to oczywiście e, link do fanpage'a macie w opisie. Wbijacie sobie na fanpage'a, e, tam na samej górze na stronie jest przypięty pościg odnośnie tego, jak wziąć udział, jest film. Oglądacie sobie film, żeby wiedzieć co i jak, no i po prostu, no i robicie to, co oczywiście było powiedziane w filmie. Bierzecie udział, ja losuję was, akurat może was wylosuję, bo oczywiście to nie jest pewne.
No jak jest dużo osób, to też tak nie da się zrobić, żeby e, każdy też wziął udział, no ale ta seria na pewno będzie trwała przez długo, długo jeszcze e, i miejmy nadzieję, że jak najwięcej osób e, się zakwalifikuje tak jakby do tego. Dobra, skręcamy. Bo już to tak na tyle było. Tutaj krówki sobie chodzą. Dwie tylko. Miejmy nadzieję, że dokupimy niedługo krowę. Może, może nawet. E, tutaj jak widzicie siewnik stoi. To byśmy mogli sobie odstawić w sumie. Nie, no chyba gdzieś tutaj oddamy kosiarka i tak już nie będziemy używać. No nie, tu już prawie jesień już jest, nie będziemy nic kosić, tak? E, tu sobie walniemy tak. E, możemy sobie go w sumie jeszcze odczepić, e, żeby był podczepiany i ciągnik sobie schowamy do garażu, bo nim też najprawdopodobniej za szybko nic nie będziemy robić. E, bo teraz ta maszynka pójdzie w ruch oczywiście z tym, z tym większym Ursusem. E, też nie wiem, kiedy te odcinki będą się pojawiały, bo tak trochę chcę inne gry też pod, podciągać. Tu chyba nic nie mam nawet w garażu. Można było pochować te maszyny, no ale tak nie ma sensu trochę, a taki burdel się robi powoli na gospodarstwie. E, zgaśmy sobie ciągnik, e, zamknijmy sobie drzwi. No i oczywiście to by było na tyle. Oczywiście dużo łapek w górę, subskrypcje, no i niedługo pięć tysięcy subów. Ja się z wami żegnam, cześć.
I'm looking like money, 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 money.